W tym filmie pokażę wam samochód Dacia Renault M zero Platform, albo jakoś tak, który dodaje ponad tysiąc, tak, tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy różnych konfiguracji do tego samochodu. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Teraz mam jakąś wersję domyślną, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ta wersja na pewno nie jest jakaś bardzo szybka. No właśnie, ojeju. I się też nie rozpędza zbyt szybko. Spróbujmy tutaj gdzieś zadriftować. O, ładnie, ładnie. Się tutaj z tyłu stało, ale dalej samochód jedzie. I ta modyfikacja była polecona przez jednego z was, więc nazwa będzie teraz na ekranie. To jest właśnie Sandero, to jest M C V. Tutaj są różne samochody, widzę. Tutaj niżej są te Renault, ale weźmy jakąś trochę ciekawszą wersję, która jest na przykład Rally R cztery. Ta się już rozpędza dużo szybciej. Ojej, no, dużo, dużo szybsza jest ta wersja. O, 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 ładnie, ładnie. Wejdźmy tutaj na tą drogę. No ładnie sobie tutaj radzi ten samochód. Świetnie. O, pięknie. Jeszcze weźmy tutaj taką dłuższą wersję. Polish Auto Driving School. Polskie. Ciekawe. Auto M. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. No fajnie, fajnie. No teraz trzymam gaz do dechy. A samochód się ledwo rozpędza. I od środka wygląda ten samochód właśnie tak. Naprawdę bardzo ładnie. Jest kierownica ładna, radio ze stacją Europa F M. Drzwi też, to wygląda bardzo ładnie. Tutaj stół też, to wygląda super. Są pasy, bardzo dobrze. I siedzenia też wyglądają bardzo ładnie. I hamulec ręczny też. Oj, nawet są pedały tutaj dla instruktora. I się ruszają i u kierowca, i u instruktora jednocześnie. No, fajnie. Tutaj tych wersji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tutaj było coś ciekawego. Diesel Romanian, coś tam. To jest jakaś restauracja czy coś? A nie, to taksówka, Daniel Taxi. I też się ledwo co rozpędza. Dobrze, że zaraz będę testował wersje wyścigowe na tym torze, co jest tutaj. Zetnijmy sobie tutaj ładnie, ładnie. Super. Wyprzedźmy go. Pięknie. Już jestem na torze. Zobaczmy, czy znajdziemy tutaj jakieś wersje terenowe, które trudno tutaj cokolwiek znaleźć. Tyle jest tych wersji. Ale tutaj jest jakiś Grand Prix Edition i jedziemy. No i ta się rozpędza o wiele szybciej niż te wszystkie inne. Od środka też wygląda fajnie, nie ma przyciemniane szyby, ma działającą nawigację tutaj. No, fajna ta wersja. Tutaj jest jeszcze Racing Spirit Edition. To już wygląda trochę inaczej. Widzę, że te wszystkie wersje mają napęd na przednie koła. I tutaj się zbliżam na tor drag i wezmę naprawdę wersję, która nadaje się do tego perfekcyjnie. Oto zero przecinek dziewięć litra Romanian Express z dwoma rakietami. Nie wiem, jak to pójdzie. Tak się rozpędza sam. O, teraz włączyłem rakiety. Ojej, no to jest bardzo szybkie. czterysta kilometrów na godzinę, ojeju. Tak, spróbujmy jeszcze raz. czterysta, pięćset, ojej, chyba tu nie skręcę nawet.
Przez chwilę było sześćset. Tak. Ojoj. Hamujemy. I oczywiście się nie dało wyhamować, ale jechałem bardzo szybko. Weźmy może jakąś inną wersję bez rakiet. Black Arrow. Nie wiem, czy będzie szybka, czy nie, ale była tam obok tych wszystkich innych wyścigowych wersji. No nie jest jakoś bardzo szybka, ale rozpędza się. Dobra. sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę jechałem. Oczywiście się udało wyhamować. I samochód jest dalej zdatny do jazdy. Chodźmy jeszcze na tor terenowy. Nie widziałem tutaj dużo wersji terenowych, ale może wersja rally będzie dobra? No bo tak nie ma dużo lepszych wersji. Jedziemy. I tam ma napęd na wszystkie koła, widzę. Ładnie. No ten samochód jedzie bardzo, bardzo ładnie. Łatwo się nim steruje, łatwo jest nim nawet driftować. Ojoj, zobaczymy. Pięknie. Ten zakręt samochód wszedł prawie że perfekcyjnie. Jeszcze czas na tę największą skocznię. Pyk. Pięknie. Skaczemy. Tutaj też. Przepięknie. No to jestem na mapie Crash Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy i zobaczmy, jak poleci najpierw wersja z rakietami. Więc włączam rakiety. Lecimy. Zobaczymy, jak daleko. dwieście. Teraz puściłem. Ojej, normalnie cały to chyba przelecę. I do piasku. O, pięknie. Ten samochód chyba poleciał najdalej ze wszystkich, które kiedykolwiek testowałem na tej skoczni. Ale weźmy też jakąś normalną wersję. Skaczę. Samochód się zaczyna kręcić. I dwieście chyba siedemdziesiąt metrów przeleciałem jakoś tak. Się jeszcze zaczyna kręcić. Więc nie było to jakoś bardzo daleko. Jestem też na mapie Crashout dwa zero. Wziąłem tą wersję. Rano, co tutaj piszę, nie widzę. No i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi. Jest szansa, że się uda. Skoczymy. No. Całość samochód przeleciał. Pięknie. Tutaj jeszcze przeskoczmy. Samochód działa bez problemu. Już te drzwi pootwierały, się nie chcą zamknąć, ale już chyba nie będzie aż tak kolorowo na teście zawieszenia. Tutaj ładnie samochód skoczył. O nie, o nie. I zobaczymy, co się tutaj stanie. Nic bardzo złego się nie stało. Dobrze. Ale tutaj może być trochę gorzej, no właśnie. Tutaj pół samochodu odpadło, no właśnie. Ojeju. Więc tego akurat samochód ten nie przeszedł, ale jest to bardzo fajna modyfikacja, która dodaje dużo różnych fajnych samochodów. Zobaczmy jeszcze, czy przeskoczy przez ten most i... Ojeju. Akurat się to nie udało. Więc jeżeli spodobał wam się ten film, to kliknijcie na ten, który wam się teraz na ekranie pokazuje, aby obejrzeć kolejne filmy z BeamNG Drive. Zasubskrybujcie też mój kanał, aby nie pominąć żadnych kolejnych filmów. Ojoj. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć. Ładny ten tor, ojeju, i spadłem.